I witajcie z tej strony Pxtriv, czyli Kacper, a to jest jej Minecraft w końcu, po tylu latach i napisy z jakiegoś obcego alfabetu, ale wykrzyknik chyba nasz, chyba. No, a to jest Minecraft i nie byle jaki Minecraft, widzicie, jeden dwa pięć, mody, Optifine, H D, w ogóle wszystko, Forge, F M L, cokolwiek to znaczy, mody, jej, dużo modów. Nether Ore, Strikecraft, Red Power, y, różne te tube stuffy, ten, poza tym Industrial Craft, Equal Exchange, E E, widzicie? Equal Exchange dwa, jej, gdzieś tutaj ten, Ender Storage, a to jest ogólnie ten, o, Buildcraft, Advanced Machines, Rei's Minimaps, Not Enough Items. No, a to jest ten, no. Jak to się... No, Tekkit Classic, przypomniałem sobie, wziąłem w końcu, po tylu ten. Minuta nagrania i ja dopiero sobie teraz przypomniałem, tak, to jest mój świat, na którym sobie grałem. Zakładając, że jest czternasta pięć, dziewiątego lipca, to dosyć niedawno sobie na nim grałem. A teraz Create New World, jej. Jak zwykle Let's Play na modach. Wszystkie błędy popełniane celowo, survival, wszystko jest ok, to Create New World. Mam nadzieję, że będzie dobry ten, że się dobrze wygeneruje i że to nie będzie żaden, wiecie, e, fail. Trochę się coś tnie, ale trudno, mam nadzieję, że dźwięk będzie dobry. Jej, no widzę, że teren nam się całkiem, całkiem wygenerował, chociaż tak. Trochę będą teraz ścinki, bo się generuje i w ogóle, i w szczególe. E, tutaj mamy lasek, mamy stepy, wszystko jest ok. Everything's gonna be alright, jak to mówi jedna ze starszych już piosenek. Jej. Ścinamy drewno, są brzozy, są równiny, teraz już tylko znaleźć jakąś fajną jaskinię i góry i mamy praktycznie podstawę do ten. Do bardzo dobrej serii, zwłaszcza na modach. Jej ten. Jeśli chodzi o serię na modach, to trzeba zacząć od wykopania jas-, jaskini, moim zdaniem przynajmniej, mój jest taki sposób. I uwierzcie mi, jak się, jak nie znajdziecie na początku dobrej jaskini, y, ten Equal Exchange wystarczy, że znajdziecie dwa diamenty, ale musicie te dwa diamenty ma-, mieć, mać, <laughs> mieć, bo w takim wypadku można się praktycznie zatrzymać w rozwoju.
E, pamiętacie, jakie mi się tutaj rzeczy zdarzyły z tym? Jakie mi się rzeczy zdarzyły w poprzednim let's playu i co musiałem robić, aby mieć... Kurczę, ścinka. Generuje się świat. Świat. <laughs> Pamiętacie chyba, co musiałem robić. Może nie będę sprintował. Jakby co, to będzie seria na Peaceful, bo tutaj też chcę się zająć głównie tą, tymi możliwościami, które dają mi mody techniczne, a one, cóż... No, no może na późniejszej fazie rozwoju, jak będę miał już tam jakieś super zbroje z tego, z Industrial Crafta będę coś tu robił. Ech, myślę, że lepszym sposobem byłoby po prostu zrobienie cięcia i rozpoczęcie nagrywania, ale to już w timelapsie, jak znajdę jaskinię. Jaskinia jest, czy to jest... Kurczę, ścinka. Jaskinia czy jezioro? Jaskinia! Tylko trzeba zobaczyć, czy to jest jakaś jaskinia byle co, czy... O tak, to będzie dobre, idealne. Na tamtym świecie musiałem łazić z dziesięć minut, żeby coś dobrego znaleźć. Właściwie nawet piętnaście chyba. A tutaj proszę bardzo, jak na zawołanie, bo let's play na modach jest, co nie? O, i tutaj nawet jakieś rozgałęzienie już, już mamy. Nieważne, że zauważyłem to dopiero ten. Zauważyłem to, jak właziłem ten, dopiero teraz wam o tym powiem. Jej, i kolejne rozgałęzienie, tego już nie zauważyłem tak szybko. trzynaście drewna powinno wystarczyć, a więc tak.
I witajcie po przerwie w Minecrafcie, Let's Playu na modach, Tekkit Classicu, w ogóle wszystko i w ogóle. Tak, jakbyście chcieli wiedzieć, dlaczego jest noc, to yy, po timelapsie to nie, nic nie robiłem, po prostu znudziło mi się siedzenie przed komputerem, każdy teraz czasami tak ma. Postanowiłem trochę pooglądać telewizję, niestety mój serial jeszcze nie leci, nawet gdyby już wcześniej leciał, to jeszcze miałbym go nagranego, ale jak jeszcze nie leci, to niestety oznacza, że muszę poczekać. Trudno, tam sobie trochę Młodych Tytanów, czy tam coś oglądnąłem, ale to nowe coś jest takie jakieś dziwne i w ogóle. No, a tak w ogóle, nawiązując do kreskówek, to tutaj dziękuję pewnej osobie z pewnego fanpage'a na pewnym Facebooku, która zrobiła dla mnie i pewnej osoby pewien rysunek z pewnymi kucykowymi wersjami cusiowymi, co się nazywa jakoś tak, jakoś jak jakieś ubezpieczenie, nie pamiętam dokładnie, chyba O C, tak, O C. No, wyświetla wam się obrazek, to po lewej to jest yy, przerobiona wersja mojego awataru z YouTube'a albo mojego skina z Minecrafta. Swoją drogą, pelerynka. Jej, jakiś pan, co nie? No, ale ten odcinek, ten, zakładając, że przyspieszę ten timelapse osiem, ośmiokrotnie, to on trwa, no niewiele, naprawdę niewiele, ponad pięć minut. Także ten. Ale jak widzicie, dosyć nieźle z tego wyszliśmy. W tym odcinku nie zajmiemy się rzecz jasna tym. Nie zajmiemy się rzecz jasna yy, Industrial Craftami, bo na to naprawdę nie ma czasu, to powinien być osobny odcinek. Ale mam wystarczająco dużo czasu, aby zająć się tym. Aby zająć się yy, początkiem Equivalent Exchange'u, jej.
Raczej jej! No, tak to raczej powinno brzmieć. A do tego potrzebuję... O! Transmutation Tablet. Potrzebuję do tego obsydiany, stone'y i ten. I Philosopher's Stones i dlatego potrzebuję glowstone'a. Czyli w sumie potrzebuję dziesięciu na portal i czterech na e, tablet, czyli w sumie potrzebuję czternastu, a będę miał ich szesnaście. Tak. Nie zrobiłem diamentowego kilofu, bo diamentów wtedy miałbym za mało na te Transmutation Table i w ogóle. Ale je, użyję tajemnej receptury z Industrial Crafta, która polega na tym, iż zrobię to z celi. Dwa e, lava cele i dwa water cele e, ten dają jeden obsydian, a będę miał po trzydzieści dwa. Jak widzieliście, lava cele załatwiłem już sobie uprzednio w jaskini, na timelapsie mogliście zobaczyć. Tak wiecie, żeby ten... Takie przezorny zawsze ubezpieczony, coś w tym stylu. Eee, nie, po prostu postanowiłem to zrobić wcześniej. Żeby mieć już to z głowy raczej, a nie przezorny zawsze ubezpieczony. Trochę mi się pomyliły przysłowia. Głupia świnia. W tej wersji jeszcze jest ta mocna integracja z tymi. Z, z mobami i z, i z innymi osobami też, ale raczej nie będę w to grał na serwerze. Mój znajomy raczej jest przekonany do B-Teama, więc jeśli będzie jakiś serwer, z którego i tak na pewno nie nagram, to będzie to yy, B-Team. Albo ewentualnie ten, no. Nie mam zielonego pojęcia co. Co najwyżej wstawię wam tutaj, jak to się nazywało. Lub nawet obrazek wam z tego wkleję. A w ogóle fajna rzecz, byłem wczoraj na tych. Na... Nie, nie wczoraj, co ja gadam, przedwczoraj. Byłem na Transformersach czwartej części, jej. Jak zwykle były tam, jak wszędzie raczej, były tam kucyki, jej, a dokładnie jeden kucyk, Rainbow Dash, jakby ktoś nie wiedział. E, jakby ktoś chciał się dowiedzieć, e, dlaczego tam jest kucyk i co jeśli chodzi o prawa autorskie, to jakby ktoś nie wiedział oczywiście, bo to jest dla każdego, kto chociaż trochę się zna na temacie, trochę oczywiste. E, tak samo jak My Little Pony, Transformers należy ciągle do Hasbro. Swoją drogą G I Joe też, więc... <laughs> Tak w ramach ciekawostki, ale ogólnie wiecie, te należą do Hasbro, te należą do Hasbro i właśnie nie pomyślałem, bo potrzebuję jeszcze tego. Kurczę. Kupa. Potrzebuję flinta.
Do tego i tutaj żelazo, żelazo, jej. Mam cztery T, to mi wystarczy. I przydałaby się tutaj łopata, bo jeszcze przez przypadek postawię obsydian, nie będę miał jak go wydobyć. Wiem, że to nie miało za ba-, nie miałoby za bardzo sensu. Jajko. Na wypadek jakbym chciał kiedyś zrobić tego. Ciasto. Kiedyś w dawno, dawno temu nagranym, zdecydowanie za długim, bo dwugodzinnym materiale, którego nie wrzuciłem nigdy na żaden kanał, yy, i był on na usuniętym komputerze przed sformatowaniem, więc go yy, od razu wydobędę więcej, żeby mieć na następny ten. Kurczę. Wydobędę więcej, żeby mieć na następny odcinek do, ma do niejakiego maceratora z Industrial Crafta. Do niego potrzebne jest trzy, a mam na razie dwa, więc to jest za mało. Potrzebuję w sumie czterech. Chociaż w sumie to... Nie, ale zawsze będzie dodatkowe E M C. Właśnie, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi z tymi E M C. Założę, po pierwsze, założę się, że nie dokończyłem jakichś dziesięciu wątków po drodze. A po drugie, E M C. E M C to jest y, wartość nadana pra-, prawie każdemu itemowi z oryginalnego Minecrafta. Y, części itemów ze zmodowanych. Y, oczywiście w oryginalnym Minecrafcie nie są takie jak na przykład rudy. Y, bo to by można było bugować. Ruda w-, najprawdopodobniej wtedy musiałaby mieć, y, żeby było sprawiedliwe, temu, tyle samo E M C co przetopiona sztabka, a przecież w tym, w takim na przykład Industrial Crafcie można właśnie do maceratora, e, włożyć i wtedy będzie, e, tego, no, e, taka sztab, zamiast sztabki żelaza na przykład będzie Iron Dust, a raczej dwa Iron Dusty wyjdą z tej transakcji, więc ten. Więc te dwa Iron Dusty można by było zamienić, y, na ten, na dwie sztabki żelaza przetopić, z czego by wyszło z jednej rudy dwie sztabki żelaza, ale jedna ruda musiałaby mieć tyle E M C, co jedna sztabka żelaza, bo przecież to nie jest oczywiste, żeby mieć ten mod, znaczy tak się dziwnie trochę wyraziłem, jak ten jakiś polski pingwin, kurczę. Yy, to nie jest ten. Yy, nie jest oczywistością, znaczy nie musi się mieć, yy, do tego moda takiego moda, który by to rozmnażał, yy, w jakiś sposób, że tak powiem, yy, o, wydajniej wykorzystywał możliwość rudy, może tak powiem. To będzie prawidłowe określenie. Te wszystkie tutaj rzeczy praktycznie zostawimy sobie, yy, na ten. Przyda się tylko jeden diament, yy, i resztę sobie zostawimy spokojnie na następny raz. Yy, na następny odcinek. Ym, więc tak, tutaj, kurczę, nie trafiłem. Żelazo.
Kurczę. Ym... O czym by tu jeszcze powiedzieć? O, tak, mam wyłączoną animację, wybaczcie mi to. Naprawdę to jest tylko dla y, waszej wygody, żebyście mieli w miarę stabilne F P S. Mam nadzieję, że przy, w tym przypadku nie będzie takich bugów jak z Robocraftem. Mam nadzieję. Nadzieja matką głupich, ale umiera ostat-, ostatnia. We need to go deeper. Jej. W jednym odcinku zebrałem wszystkie achievementy aż do Netheru. <gasps> Twierdza. Mamy farta i pecha. Farta można się domyślić dlaczego, bo się sp-, zespawnowaliśmy w twierdzy. A pecha dlatego, <laughs> że my teraz potrzebujemy glowstone'a, a nie twierdzy. W ogóle nie tylko w Equal Exchange, ale również w Industrial Crafcie będziemy potrzebowali. Swoją drogą ten modpack może i nie jest najlepszy, ale moim osobistym, absurdalnie nieskromnym zdaniem ten modpack to jest normalnie zbieranie na jednych z najlepszych modów do Minecrafta. Tak, wiecie, ja tam nie lubię żadnych tych, żadnych, kurczę, nie wiadomo jakich magicznych, y, tego tam craftów, Ars Magici. Mniej więcej kojarzę, mniej więcej może nawet można powiedzieć, że wiem, o co chodzi, ale żeby to tak wielbić, żeby w ogóle lubić te mody, czy nawet chcieć je mieć w swoim modpacku, no to nie no. Znaczy, o ile Thaumcraft jest jeszcze jakiś taki fajny, a raczej był na tej wersji, yy, wiem, bo na tej wersji pierwszy raz jak grałem, to grałem na jakimś modpacku podobnym do tego, co miał Wichu w trzecim sezonie, yy, to ten. Mam nadzieję, że kojarzycie Wicha. Jak nie, to możecie ten napisać, czy coś, to wam pod, lub nawet wpisać w wyszukiwarkę, to wam wyjdzie, a jak nie, to mogę wam ewentualnie dać linka do niego. Tak, mamy mnóstwo glowstone, raczej glowstone dustu, przynajmniej nie mnóstwo, ale tyle, że nam powinno wystarczyć. No, prawie półtora jest taka, wszystko spoko. Tutaj jak widzicie jest już Nether Ores, też jest bardzo fajne. Wszystko ładnie, pięknie, fajne modyfikacje, wszystko idzie nam jak po maśle, jeśli chodzi o let's play. Wszystko się wręcz genialnie układa, po, co w przeciwieństwie do poprzedniego. E, wy, to będzie drugi sezon w takim razie. Tamten był pierwszy, a to będzie drugi. Mam drugi sezon jakiejś serii. Spoko. E, no, więc to jest. To jest pierwszy odcinek drugiego sezonu, czy tam drugiej serii mojego Minecrafta na modach, który nie wiem jak się nazywał <laughs> i będę musiał sprawdzić. E, ale fajnie. Fajnie, jej. Nie wiem jak się nazywa moja seria.
Ale w sumie jakby się zastanowić, to ostatnio jak patrzyłem, mam prawie czterdzieści filmów. A, tak, zapomniałem. Prawie idealnie poszło. Prawie, prawie idealnie poszło. Yy, to były tutaj te obsydiany. Mam nadzieję, że tak, bo nie, nie chce mi się zmieniać. Ale coś tam. Coś tam. Yy, dobra, yy, jest. Teraz zrobimy takie oto coś. I tada! Mamy tablet. I teraz popatrzcie, możemy tutaj zrobić takie coś. O, to jest jeszcze bardzo emcowe. Nie weźmiemy takich rzeczy jak ni, ni, ten redstone, nikolite, yy, uranium ore, czy yy, ten, czy coal, bo to są, bo to jest, że tak powiem, inne E M C. To tak trochę trudno to zrozumieć, ale popatrzcie, takie coś. Yy, tutaj wkładamy, że... O, jeszcze te, jeszcze glowstone'y są, coś w tym stylu, to wam wytłumaczę nawet bez tego. Yy, tutaj jak to włożymy i to włożymy, to możemy, na przykład widzicie, o, i jeszcze możemy to wykorzystać, to E M C z tego lapis lazuli, prawda? E, teraz załóżmy, że zabiorę to i zabiorę to. Znaczy nie, tego nie zabiorę, ale nie możemy tutaj włożyć glowstone'a, redstone'a, czy takich jak tamte. Za to, jak zabierzemy tego flinta, to teraz możemy zrobić tak i tak i to pomiędzy sobą zamieniać. E, nie, to może to, to ma więcej, to może to. Pokażę wam na tym przykładzie. Widzicie? O. Ale teraz nie możemy na przykład takiego lapis lazuli włożyć. I jak zabierzemy to, to teraz możemy spokojnie wkładać nas, nasz lapis lazuli. Włożymy tutaj te rzeczy, one nie są nam chwilowo potrzebne. Widzicie, to, to, to te emeraldy, te rubiny i te szafiry praktycznie ten, praktycznie teraz nam nie są potrzebne. W życiu ich nie użyłem, ale są bardzo dobrym źródłem E M C. Łatwo je znaleźć w jaskiniach, a jeden ma tysiąc dwadzieścia cztery. Czyli osiem takich to jest jeden diament, a takich mam czterdzieści dziewięć na przykład. Widzicie, ile jest E M C? Uwierzcie lub nie, ale w niektórych momentach, zwłaszcza jak na początek, to jest dużo. Nawet bardzo dużo. Można powiedzieć, że nam się em, pofarciło. A co do takiego spoilera, e, co, co do następnych odcinków, nie wiem dokładnie których, to Uno Grande Vulcano. Mam nadzieję, że napisałem coś o dużym wulkanie. <laughs> Bo nawet, szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia w jakim języku, to chyba jakiś włoski <laughs> jest, albo co. Tak, potrafię udawać jakiś język, ale nie potrafię <laughs> powiedzieć, co udaję, <laughs> ani jaki to język. Jej. Ale tak czy tak co do wulkanu, to tam Jest pokryty takim fajnym czarnym stone'em. Z niego wypada czarny cobblestone, jak się normalnym kilofem wydobywa. Ale później po przepaleniu można z tego zrobić... Po przepaleniu z powrotem albo po wydobyciu na przykład jakimś silk touchem czy czymś. Można zrobić z tego piękne cegły, które jeszcze, wyobraźcie sobie, ba- bardzo fajnie się komponują z tymi yy, cegłami z marmuru. Marmur to było bodajże yy, to coś, yy, co... Yy, no marmur, to był chyba marmur. Yy, to było to coś, co było, czego było dużo w jaskiniach, to jest taki biały stone, z tego też można zrobić cegły. I normalnie one się dobrze komponują i normalnie dają nam piękne budowle często. Yy, użyję tego do podłogi. Yy, co do projektu domku, to zrobię mój ulubiony projekt domku, który kiedyś wymyśliłem i się go trzymam. Dobra, ten odcinek trwa chyba idealnie. Yy, no cóż. Trwa niecałe pół godziny z tego, co mi się udało wyliczyć, także wyliczyć. Także jest spoko. A to jest koniec.